Skuteczny nie tylko na linii bramkowej, gdzie zatrzymuje ataki rywala, ale potrafi także celnie główkować. To będzie jego trzecia wiosna w Olimpii. Michał Wróbel. Od początku swojej przygody z piłką broni dostępu do grudziądzkiej bramki. Kiedy gra, nie zawodzi. Kilka tygodni temu skończył dwadzieścia pięć lat. Daniel Osiecki. Marcin Woźniak, lewy obrońca znany z efektownych rajdów. Przed sezonem zamienił Nowy Sącz na Grudziądz. Strzelec zwycięskiego gola w meczu z Lechem Poznań. Zagrał w polskiej ekstraklasie ponad sto pięćdziesiąt razy. W Olimpii od początku tego sezonu. Pewny punkt środka defensywy naszego zespołu. Michał Łabęcki. Marcin Staniek, rówieśnik Michała Łabęckiego, z którym stanowi parę podstawowych stoperów biało-zielonych. Dobrze broni, skuteczny przy stałych fragmentach gry. Piłkarską karierę rozpoczynał w Wiśle Tczew, do Grudziądza przyszedł latem. Autor jednej z piękniejszych, zdobytej w Wałbrzychu bramek jesieni, Sławomir Mazurkiewicz. Grzegorz Gebauer, wychowanek Olimpii. Jesienią zadebiutował na boiskach pierwszej ligi. Jeden z kilku przedstawicieli młodego pokolenia w zespole. Nie skończył jeszcze dwudziestu lat, a zagrał już w czternastu jesiennych meczach Olimpii o punkty. Na boisku znaleźć go można na prawej obronie. Robert Pisarczuk. Marcin Kokoszka. Ligowego doświadczenia uczył się w Odrze Wodzisław Śląski. Za dwa dni skończy dwadzieścia dziewięć lat. Kilka dni temu zagrał po raz pierwszy od ponad roku.
Gracz uniwersalny, nominalny pomocnik. Może być też skuteczny pod bramką rywala. W sparingach w Kleszczowie zdobył dwa gole. Dariusz Gawęcki. Ma trzydzieści jeden lat i na swoim koncie ponad sto dwadzieścia meczów w polskiej Ekstraklasie. Od początku na pozycji defensywnego pomocnika występuje w Olimpii. Dariusz Kłus. Bartosz Fafiński. Niespełna osiemnastoletni, najmłodszy w całej kadrze wychowanek Olimpii. Ofensywny pomocnik trenujący od stycznia z pierwszym zespołem. Adrian Frańczak, boczny pomocnik, dwadzieścia pięć lat, w Grudziądzu od początku dwa tysiące dziesiątego roku. Jesienią zagrał o stawkę osiemnastokrotnie, strzelił jednego gola. Mariusz Kryszak, to jego czwarty sezon w biało-zielonych barwach. W lidze i rozgrywkach o Puchar Polski dla Olimpii zagrał już łącznie sto dwadzieścia cztery razy. Latem skończy dwadzieścia dziewięć lat. Kiedyś występował razem z Adamem Cieślińskim w Podbeskidziu, teraz, podobnie jak młodszy kolega, gra dla Grudziądza. Jesienią zaliczył piętnaście spotkań. Maciej Rogalski. Niecałe dwadzieścia osiem lat, prawie sto występów na boiskach Ekstraklasy, z tego większość w Legii i gol w europejskich pucharach. Od lipca w Grudziądzu. Marcin Smoliński. Adam Cieśliński, lider strzelców grudziądzkiej drużyny, pochodzący z Chełmna trzydziestoletni napastnik, jesienią zdobywał bramki w każdym pucharowym meczu Olimpii. Pierwszą bramkę dla Olimpii zdobył prawie trzy lata temu, jeszcze w drugiej lidze. Na zapleczu Ekstraklasy też skuteczny. Na razie trafił w tym sezonie sześć razy. Piotr Ruszkul.
Robert Szczot. Grudziądzan wzmocnił przed sezonem. Grał nie tylko w Polsce, ale także w Belgii i Grecji. W barwach Olimpii zdobył dotąd dwa gole. Adam Banasiak. Dołączył do grudziądzkiej drużyny na kilka dni przed zimowym obozem. Lewy obrońca ma dwadzieścia trzy lata i sześć zaliczonych występów w Ekstraklasie. Debiutował w Rodle Kwidzyn, grał w Młodej Lechii Gdańsk, ale przyszłość związał z Olimpią, z którą podpisał niedawno cztero i półletni kontrakt. Mateusz Górka. Jan Pawłowski. Rok temu miał udany sezon w Jagiellonii, a urodził się dwadzieścia dwa lata temu. Wtedy jeszcze nie wiedział, że wiosnę dwa tysiące trzynastego roku spędzi w ataku Olimpii.